Witam wszystkich serdecznie, to Polka w Niemczech. Dzisiaj, słuchajcie, zabieram Was ze sobą na spacer, także idziemy się przejść tutaj niedaleko. Zobaczycie osiedle, zobaczycie, jak wygląda takie zwykłe osiedle w Niemczech, jak Niemcy mieszkają. To dzisiaj Wam pokażę. A później zapraszam na pogadankę o bezpieczeństwie. Czy ja czuję się w Niemczech bezpieczna? Zapraszam do filmiku. Per, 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 per. Juuu. Ale ładnie wyglądają te góry. Dzisiaj jest super pogoda. Ale Niemcy mają ładnie wysprzątane, bo o, można zobaczyć, jak ślicznie ogródki posprzątane. Aż miło przechadzać się. O, a tutaj proszę lawendę, jakieś takie fioletowe kwiatuszki. I już zając. I tu już zając czeka. Kwiatki takie fioletowe. Ja lubię właśnie tutaj, jak się tak idzie i się patrzy na tą górę, nie?
No.
Tak fajnie. Wow.
Ładna ulica.
Mhm. A tutaj mają za płotem kompostnik. To jest taki plastikowy kompostnik i tak sobie stoi tu w różku, przykryty. Nie wiem, czy tam od dołu chyba się wyciąga. Jest takie specjalne do wyciągania. Przechodzimy na drugą stronę. Niemiecki spokój <laughs> i cisza. Cisza i spokój w Niemczech. I ciąg dalszy niemieckiego spokoju. Pięknych ogródków, pięknych domów. O, ogródki ładne, przygotowane do wiosny. I to się nazywa Ordnung muss sein. A tu proszę schodki. Na dół. Wszystko ładnie pościnane. Wszystko na swoim miejscu.
Tak naprawdę, ale taki spacer daje dużo radości. Zawsze się czuję bardzo dobrze z takiej. Fajny spacer, spokojny.
Na takim spacerku, nie?
No. Też mi podoba.
Co ci się podoba?
Czekaj, bo samochodzik czeka. Mi podoba tutaj jest niemieckie, jak tam wszystko domu ma takie ładny ogródek. Jest otwarty
A właśnie, nie mają płotu, no.
płotu.
Słuchajcie, z przodu nigdy te domy, tak jak zresztą w Stanach, one tutaj płotu nie mają, tylko są otwarte właśnie.
Także nikt tam sobie się nie grodzi, nie? Z tyłu mogą mieć posadzone jakieś krzewy, które pokazują, gdzie jest koniec posesji. Ale generalnie właśnie się nie grodzą, tak jak tutaj, nie? O, tutaj mają takie krzewy posadzone.
Dlaczego to jest fajne taki spacer robić w tam domu? Bo każdy ma taki ładny ogródek i można patrzeć, nie? I nie ma taki duży, wysoki płoty.
Właśnie tutaj tak fajnie się przechadza, bo my zawsze właśnie patrzymy, jakie krzewy rosną, jakie kwiaty i czasami też możemy się zainspirować jakimiś krzewami albo jakimiś rozwiązaniami właśnie, które widać, bo jeżeli każdy by z nich miał płot, no to już byśmy nic nie zobaczyli. <laughs> Tak żebyśmy nie mogli kompletnie na niczym się ani wzorować, ani nic. No także to jest fajnie właśnie, że oni tak mają porobione, ale z drugiej strony słuchajcie, to co mnie zaskoczyło, to to, że często drzwi nie znajdują się od frontu, tylko nawet i z tyłu domu. Z przodu tak jakby mają nawet i tarasik jakiś,
A na przykład w tym domu, nie?
a dopiero mają z tyłu front. Tutaj wam pokażę, jak to wygląda. Na przykład ten dom. Z przodu nie ma wejścia, tylko tam z boku się idzie. I z boku. Akurat ten ma z boku, ale dużo jest takich domów właśnie, które mają z tyłu wejście. I wtedy od tyłu jakby wchodzą. Bo na przykład z jednej strony jest dom niżej położony, a dopiero z drugiej strony jest wyżej. I oni wtedy tak mają zrobione, że ten dół to jest jako ta piwnica, więc trzeba od drugiej strony wejść, bo tam jest tak właśnie wyżej, czyli od tego poziomu wyższego się wchodzi i potem można zejść jeszcze niżej, nie? Jakoś tak. No dziwnie, skomplikowanie. U nas zawsze jest tak, że te drzwi zawsze są od frontu, nie? Od ulicy. No a tutaj nie. Tutaj niekoniecznie. Często jest tak, że drzwi są z tyłu właśnie. Ptaki latają. Nie? No także cisza, spokój. Tylko my się szwendamy. <laughs> Pokażę wam, tutaj jest taki właśnie domek. I tu wygląda tak jak w Brazylii, bo w Brazylii właśnie tak wygląda. Jest taka brama, nie? Taka brama jest wysoka i właśnie połączona między jednym domem jakby a drugim.
No, wysoki.
I I tak właśnie jest, ale w Brazylii jest niebezpiecznie, nie, Pedro?
No tak.
W Brazylii jest niebezpiecznie i my wiemy dlaczego, ale tu? Dlaczego ten ktoś miał taki płot?
<laughs> Też nie rozumiem.
No właśnie. Tutaj właśnie nie wiadomo. Słuchajcie, wiosna pełną parą. Czujemy już jak wiosna. Słychać ptaki. Wszędzie one ćwiergoczą tutaj w tych drzewach. Oj, zobaczcie, jeżeli ktoś chce się trochę ogrodzić, to po prostu sadzi takie krzewy, nie? Nie płoty, tylko krzewy. I tam za tymi krzewami piękny dom. No i tak wygląda. Chcę wam pokazać, jak tutaj numerują drzewa. Każde drzewo ma numerek, także drzewka są ponumerowane. I to drzewko ma numer 60 dokładnie. Także drzewa są ponumerowane. Nie wiadomo po co. Wiesz po co?
Ej, po co? No to jest tak skontrolowane przez rządy miasta, no?
Po co? Żeby nie zabrali. <laughs> Żeby nie wycięli drzewa. Także drzewka są ponumerowane. No, a to jest 61. drzewko. No i zobaczcie, jak ładnie już kwitnie na fioletowo. Oczywiście nie jestem dobra w tych krzaczkach, więc się nie znam. Ale już pierwsze kwiatki są. Ślicznie. Wychodzimy na tarasik, bo jest piękna pogoda. A pogoda jest wiosenna. Więc zabieram Was ze sobą do ogrodu. Chciałam Wam pokazać najpierw mój Wintergarten przez szybkę. O, tak się prezentuje ładnie przez szybeczkę. I tam nawet budka dla ptaszków. Tutaj moje lawendy. Czekam, jak zaczną kwitnąć. O, słuchajcie, tutaj będą kwiatki. Kwiatki będą. Tutaj ładnie krzewy. Super. No i wracamy. O. Słuchajcie, takie coś, jeżeli macie domy, to koniecznie, koniecznie zainwestujcie w takie coś, bo to jest ważne dla ptaszków. One czasami potrzebują wody i powiem Wam, że tutaj faktycznie ptaszki często przylatują i piją. Ta woda akurat to jest woda deszczówka. Ale latem, kiedy rzadziej spadnie na przykład deszcz, to sama osobiście tutaj nalewam im wody, żeby mogły po prostu sobie tutaj przyfrunąć.
Ale wiecie, co ja Wam chcę pokazać? Ja Wam chcę coś innego pokazać. Piękny dzisiaj dzień jest, słońce świeci. A ja chcę Wam pokazać magnolię i stokrotki, które już się pojawiły. Zobaczcie. Stokroteczki. Ładne. I oczywiście magnolie. Zobaczcie pierwsze pąki. Cudna magnolia. Piękna. Po prostu jest cudownie piękna. A wiecie co najlepiej właśnie <clears throat> tam, gdzie jest ten storczyk, jak jestem w oknie, po prostu uwielbiam patrzeć na tą magnolię. Ona wygląda świetnie. Świetnie magnolia. No. I tu też mamy dalszą część. I tam z taką etykietką to jest nasza jabłonka. No, żeśmy posadzili ją w zeszłym roku. No i ciekawa jestem, czy przyjmie się, czy w ogóle cokolwiek z niej będzie. Ale magnolia, zobaczcie, jaka piękna. Cudowna. Pewnie się zastanawiacie, jak to jest w Niemczech, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Czy czujemy się tu bezpiecznie, czy mieszkając w Niemczech, bo jednak sami widzieliście, wcześniej Wam pokazywałam, że domy w Niemczech jednak nie są ogrodzone, nie mają żadnego ogrodzenia, co najwyżej mają kawałek jakiegoś żywopłotu. No więc czy ja się w Niemczech czuję bezpieczna? Słuchajcie, tak sobie myślałam i porównywałam to z Polską. Czy ja czuję się tutaj bezpieczna? Więc ogólnie powiedziałabym, że tak. Chociaż nie mogę powiedzieć, żebym w Polsce nie czuła się bezpiecznie. Dlatego, że w Polsce mieszkałam w bloku, tu mieszkam w domu, więc to też jest troszkę jakby inne porównanie. Więc powiem Wam szczerze, że na samym początku, jak przyjechałam do Niemiec, od razu poczułam, że jednak czuję się tu bezpiecznie. Że mieszkając w domu i mając praktycznie szklane drzwi, czułam się osobiście bezpieczna w swoim domu, mając szklane drzwi. Nie miałam żadnych obiekcji co do tego i czasami nawet zostawialiśmy otwarte te drzwi i nic nam się nie wydarzało.
Ale muszę Wam powiedzieć, że w Polsce, jeżeli przejdziemy się po domkach jednorodzinnych, tak jak tutaj Was zabrałam na taką przechadzkę, to zobaczycie praktycznie płoty. Płot na płocie. Jedne są wyższe płoty, drugie są niższe, ale generalnie dom stoi za płotem. Tutaj jednak krajobraz jest zupełnie inny. Jeżeli przejdziemy się tymi domkami, to zobaczycie otwarty teren, zobaczycie ogródki, zobaczycie wejście do domu lub w zależności, bo tak jak Wam powiedziałam, Niemcy lubią mieć z tyłu wejście, ale to też z tego wynika, akurat tu, w tym moim regionie, że jest pełno gór i jeżeli budują i z jednej strony jest poziom, powiedzmy, zerowy, a z drugiej strony jest góra, no to wiadomo, że wchodzimy na to piętro, a później jest spadek. I czasami jest tak, że jest odwrotnie, że góra jest w drugą stronę i wtedy wchodzimy jakby od dołu, a oni, jeżeli nie chcą wchodzić od dołu, to robią wtedy wejście z drugiej strony i wchodzą od poziomu właśnie tego zerowego. Także to też pewnie dlatego jest budowane w taki sposób i dlatego te wejścia wtedy znajdują się z tyłu domu. Ale jeszcze wracając do bezpieczeństwa, to ja generalnie czuję się tutaj bezpieczna. Mieszkam od samego początku w domu. Wcześniej mieszkałam w innej miejscowości, teraz mieszkam też w innej. Póki co nic nam złego się nie wydarzyło. Jedyne, co mieliśmy, to taki incydent odnośnie kradzieży. Ukradli moim dzieciom hulajnogi z naszej posesji, z ogródka. Ale potem się okazało, że to były dzieciaki, więc no, takie rzeczy też się zdarzają. Sama pamiętam, jak w Polsce moim sąsiadom na przykład ukradli rowery. Więc myślę, że tutaj po prostu tak samo zdarzą się jakieś jednostki, które takie rzeczy właśnie mogą złe zrobić. Ale generalnie powiem Wam, że od samego początku mieszkam w domu i ja osobiście nie czuję się tutaj jakoś niebezpiecznie. Ja bardzo, nawet powiedziałabym, że mi się wydaje, że bardzo czuję się bezpiecznie, że jednak po pierwsze, może dlatego, że mieszkam na takim osiedlu, że tutaj jednak chodzą tylko osoby, które mieszkają, że tutaj raczej się nie pojawiają jakieś osoby nieznajome. I może właśnie z tego względu czuję bezpieczeństwo. <laughs> Aczkolwiek moi sąsiedzi uważają inaczej. No i właśnie, i tutaj Wam mogę powiedzieć, że rozmawiając właśnie z sąsiadami, dowiedziałam się, że w którymś tam roku jeden dom z jednej strony i z drugiej strony, że te dwa domy właśnie były okradzione. Także takie rzeczy też tutaj się zdarzają.
I wtedy była jakaś taka fala, z tego co się dowiedziałam. I nie tylko te dwa domy, ale jeszcze jakieś inne też były okradzione. No więc myślę, że wszędzie takie zdarzenia mogą zaistnieć. Ale jeszcze do czego zmierzam. Mimo to, że na przykład takie rzeczy były, to te domy dalej są nieogrodzone. Także z przodu nikt nie ma tutaj żadnego płotu ani bramki. Także wszyscy mamy domy, jakby te ogródki pootwierane. Więc to też ma jakieś znaczenie i to też pokazuje, że chyba jednak jest bezpiecznie, że ludzie nie potrzebują się barykadować. No powiem Wam, że wydaje mi się, że to właśnie pokazuje, że człowiek tutaj się czuje bezpieczny. Że przynajmniej na takich osiedlach, gdzie ja mieszkam. Bo nie mogę tutaj powiedzieć o osiedlach, może takich blokowiskach, bo po prostu no nawet, no nie wiem. Aczkolwiek też mam koleżankę, która mieszka w takim bloku i powiem Wam, że też nie słyszałam od niej, żeby narzekała na bezpieczeństwo i nic się nigdy nie wydarzyło, a mieszka tak naprawdę z różnymi narodowościami, bo w takim bloku mieszkają z Rumunii na przykład osoby, mieszkają z Włoch, mieszkają, nie wiem, właśnie z Turcji, czy tam jeszcze skądś indziej, no różne, różne narodowości mieszkają. I tak naprawdę oni potrafią ze sobą żyć. Nie ma żadnego problemu, żadnych kłótni, ani niczego takiego, także wydaje mi się, że na takich osiedlach jest bezpiecznie. Jeżeli chodzi o duże miasta, no to wiadomo, że to zależy od pory dnia i nocy, <laughs> kiedy się wybieramy do takiego miasta. Osobiście nie mieliśmy żadnych takich zdarzeń przykrych, ani incydentów, jeżeli chodzi tutaj o Stuttgart, bo tu jest to większe miasto, także nawet będąc w takim Stuttgarcie, kiedyś trafiliśmy na jakiś pochód, ale była policja, ona zabezpieczała ten pochód, także nie było żadnych incydentów, które powiedzmy byłyby groźne dla nas. Ale z drugiej strony też my raczej staramy się nie jeździć nocą. Raczej jeżeli jeździmy do takich większych miast, to staramy się, żeby to był dzień, bo wiadomo, że w dzień zawsze jest mniejsze prawdopodobieństwo na to, że coś nam może grozić <laughs> w porównaniu do nocnych wypraw.
No, także tak króciutko na temat bezpieczeństwa, ale ja jestem ciekawa, co wy na ten temat myślicie. Czy uważacie, że czujecie się bezpiecznie w Niemczech? Koniecznie mi napiszcie, co wy na ten temat myślicie. I te osoby, które mieszkają w Niemczech, podzielcie się, jak wy się czujecie w Niemczech, w waszych regionach. Czy jest bezpiecznie, czy może nie. Ja już się z wami żegnam. Oczywiście zachęcam do pisania komentarzy, zostawcie łapkę w górę i zapraszam do następnego filmiku. Cześć!